Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj zajmiemy się moim głównym laptopem. Zapraszam do oglądania. Ostatnio, kiedy nagrywałem film o jakimś moim urządzeniu właśnie tego typu, to było to o tym Dellu E5430 Latitude. Był on całkiem mocny i fajny do momentu, kiedy nie zaczął padać w nim BIOS. Padał, w sensie nie uruchamiał się, potem zaczął się uruchamiać, no ale znowu wrócił do tego stanu, że były z nim jakieś problemy, więc musiał zostać odstawiony. A na jego miejsce wkroczył później ThinkPad T440p, kupiony za 150 zł na Allegro. Duńska klawa niestety, no ale ogólnie spisywał mi się też całkiem dobrze. Wsadziłem tutaj i7 4810, coś takiego. Ogólnie 4 rdzenie, 8 wątków, w dodatku nie był to procesor niskonapięciowy, więc spoko. Przy dodatkowych 16 GB RAMu, tam SSD-ku, no to śmigał i szkoda, że też musiał zostać wymieniony. Padł wentylator, chociaż i tak w momencie, kiedy ten wentylator już padł, to laptop miał zostać zmieniony, więc w sumie niezbyt wiele straciłem. Ale koniec już gadania o tych złomach. Zajmijmy się tym. Zakupiłem go parę miesięcy temu od dostawcy, można powiedzieć, sprzętu takiego poleasingowego. Kupiłem też dwie pozostałe sztuki, które miały pójść na sprzedaż. Aczkolwiek po pierwsze okazało się, że przepłaciłem za nie 200 zł za nieuzbrojoną sztukę, to jest naprawdę za dużo. No i podskoczyły w dodatku ceny RAMu i dysku, więc na razie u mnie stoją i czekają. Prawdopodobnie sprzedam je jako takie bazy, żeby chociaż wyjść na zero. Wróćmy jednak do tego konkretnego egzemplarza. Mówię, kupiłem go za te dwie stówy. Nie miał on RAMu, dysku oraz zewnętrznej baterii. Wizualnie jest naprawdę w dobrym stanie. Tutaj była naklejka, bo to było w jakimś urzędzie. No ale ogólnie jest to całkiem spoko laptopik. Kompletny. Dokupiłem tutaj tą zewnętrzną baterię, jakiś zamiennik za 70 zł firmy Polion. Ogólnie no to spisuje się całkiem ok. Więc mogę polecić. No, oryginalnych baterii już nie sprzedają do tego modelu, no bo ma już on te 7 lat. 2019 był 7 lat temu, tak w ogóle. Mamy tutaj Ryzena 5 Pro U ze zintegrowaną grafiką, tylko coś się spieprzył ten menedżer. RAMu to wtedy dołożyłem 16 giga w dwóch kościach, 2400 MHz. To był Hynix.
Dysk no to NVMe 256 GB. WD jakiś taki black, coś takiego. No też nie mam do czego się tak naprawdę przyczepić, no bo tyle miejsca mi starcza, w dodatku jest szybki, w dobrym stanie. RAM kupiłem chyba za jakoś 70 czy 80 zł za dwie kości. To było jeszcze przed podskokiem tych cen RAMu. A dysk kupiłem za 60 zł i to już było w sumie po tym, jak ceny tak zaczęły szaleć. Mamy także tą grafę, to jest jakaś Integra Radeon Vega 8. Ale mamy 1 giga VRAMu dedykowany, więc jest to całkiem ok. W sumie od tego powinienem zacząć, ale teraz wam powiem, do czego służy mi ten laptop. Robię na nim głównie w sumie takie podstawowe rzeczy. Przeglądam internet. Czasami zagram w jakieś lekkie gierki. Tutaj widzicie Geometry Dasha, Robloxa, w którego za bardzo nie gram. Oraz ATS, to jest taki symulator tramwajów. Nawet nie wiem, gdzie to jest. Kurde, ślepy jestem. O, tutaj jest ATS. No i tak to w sumie piszę z ludźmi też na Discordzie, na jakimś Whatsappie. No mówię, takie podstawowe zadania. Jedyne, co na nim może jeszcze robię czasami, to piszę stronę internetową swoją, na którą swoją drogą zapraszam. No, takie podstawowe zastosowania, nic wielkiego. Ma on całkiem wydajne podzespoły jak na mnie. Na pewno nie wykorzystuję tego w pełni zazwyczaj, ale jak będę gdzieś wyjeżdżał, a teraz będę w sumie, to może nawet będę montował ten film na nim. Lub na moim kompie, z którego peryferia widzi się w tle, ale nie wiem, zależy jak się wyrobię. Jeżeli chodzi o to, za ile można nabyć taki sprzęt, to powiem wam, strasznie to staniało. Mamy tutaj praktycznie taką samą konfigurację, tylko 8 GB RAMu. Nawet nie mamy blokady BIOSu. Bateria jest niesprawna, ale jak mówiłem, da się za 70 zł kupić. Więc naprawdę przepłaciłem za tego laptopa, wtedy go kupując, choć wtedy one dało się taki stan za myślę 7 stówek dorwać. Naprawdę staniało to strasznie. Tutaj kolejny, to jest akurat Ryzen 3. Baza do rozbudowy. No jednak zobaczcie, tutaj też mamy takiego 8 GB RAMu.
No. No niestety staniało to strasznie. Myślę, żeby to nie sprzedać tego za żeby to sprzedać za jakieś 250 zł za bazę po prostu i myślę, że pójdzie. Tylko musiałbym ten BIOS znowu wgrać. Jak takie coś wystawię, to dam na Discorda, to będzie mógł ktoś sobie to kupić, jeżeli chce, ale nie wiem, czy mu się to będzie też opłacało. Naprawdę nie wiem już, co mógłbym więcej powiedzieć o tym sprzęcie. Ogólnie to mogę polecić, choć przepaść pomiędzy tym laptopem a takim T440p, jeżeli chodzi chociażby o budowę tego, no to jest dosyć, dosyć spora. Widać, że Lenovo już nie robi tego jak kiedyś. A nie wspomnę już o laptopach od IBM-a, bo one też w ogóle były niezniszczalne. Chociaż ten czasami mi spadnie na przykład z łóżka, czy skądś tam. I co najwyżej to mi ta obudowa odpadnie, bo jest nieprzykręcona, chociaż tego w sumie nie pokazywałem. Ale ogólnie no jest to bardziej wytrzymałe od takiego HP, którego zaraz wam nawet porównam do niego. No patrzcie, to jest w miarę solidnie zbudowane. A tutaj mamy HP. I jeszcze EliteBook to jest, więc niby ta najlepsza seria. Weźmiemy ThinkPadzika na bok. Patrzcie, jakie to jest cienkie, plastikowe. Z takiego niefajnego plastiku. No widzicie. Zawias też taki niezbyt. No. Ten laptop swoją drogą też jest na sprzedaż, ale nikt go nie chce kupić. No niestety tak to jest z tymi laptopami. Było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli film wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę i subskrypcję. Jeszcze was zapraszam na moją stronę internetową oraz Discorda. Na samej stronie ostatnio było dosyć dużo zmian. Między innymi naprawiłem to tło, o którym mi tak wiele osób mówiło. Jest ona teraz hostowana na moim serwerze, o którym też muszę zrobić film. No i dodałem nowe podstrony, między innymi inne, komunikacja miejska. Dajmy sobie fotografie losowe. Widzicie, są teraz zdjęcia. No, więc możecie sobie zajrzeć. Ja już nie przedłużam. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. No i siema. Tak swoją drogą to film jest nagrywany tu, ponieważ tutaj jest taki retro setup. Nagrałbym o nim film, ale nie jest on jakoś ciekawy, bo to kompakt na Pentium 4. No i nie ma nawet grafy dedykowanej, bo się zepsuła. A mój serwer, o którym wspominałem, to jest ten Dell PowerEdge T110 II. Mogę wam go nawet otworzyć.
No, tak to wygląda wewnątrz. Mamy jakieś dyski. No działa ogólnie. Mam tu postawionego NASA i tą stronę, więc to jest już temat na osobny odcinek, ale fajnie się sprawuje. Dobra, już nie przedłużam, siema.